Siemaneczko, z tej strony Dudek i witam was w Counter-Strike Global Offensive razem z moim przyjacielem.
Witam!
No.
Ale tak to jestem psychiczny, aka Bób Syberyjski, aka Żuczek Mruczek.
Tak. Nie, nie pytajcie.
Tak.
Tak. Ja im idę na...
Są na B widzę.
No tak. Telefon mi dzwonią. Cięcie w nagrywaniu. Przerwa w nagrywaniu była, bo telefon dzwonił, musiałem się rozłączyć. Dobra, bombę nie zaplantowali. Jest tu bomba gdzieś? Bo ja nie widziałem niczego, żadnej akcji. Nie? Ma wyciszone? Nie, dobra, nie ma wyciszonego Counter-Strike'a. Ej, bo ja ani jednego killa nie mam chwilowo. Nie! Nie.
Nice.
Jakiś pedał mi. O, Desert Eagle darmowy. Ja mam darmowego Eagle'a. Nie, nie wyrzucamy nikogo.
Od razu.
Jesteśmy przyjaźni. Tylko w tym meczu.
No tak.
Dobra, graj jeszcze eko, graj jeszcze eko. A ty już Famasa kupił.
No.
To jest mój przyjaciel.
Nie trzeba było mówić.
Dobra, biegnij na B, ja się przebiegnę na A. No i taki zwyczajny odcinek z Counter-Strike'a, że bez żadnej mapki, bez niczego.
O, ale w ryj dostał! Przepraszam.
<laughs> Żadne 1 na 1. Dobra.
Isej. O. Gdzie on jest?
Ała, są na A. Jednego zabiłem, jednego obiłem. No, szacuneczek. Ja sobie mam jednego killa i jedną asystę i jednego zgona, więc...
No nie, tam był AK. Zaraz mi da wziąć. Ale jeszcze zrobiłem.
Jesz?
Ja kurde wychyliłem z okna i strzeliłem i kurde dostał w łeb.
Ja tutaj mam taką pyszną herbatkę, ale jej nie będę pił na odcinku, bo jestem kurde.
A to smacznego. Co?
<laughs> Przed chwilą jadłem pierogi na słodko, takie. Jak ktoś lubi pierogi z truskawkami, to pozdrawiam.
Pierogi z bułką polecam. Co? B jest, prawdopodobnie.
Nie, szli od mida. Jednego mam, bombę zdjąłem. Nie miał kałacha, nie miał kałacha.
Obminasz szli? Mid czysto jest.
Tutaj masz bombę.
Wiem. Ja bym tu został.
Ja smokuję konekta.
Co ten koleś miał?
Ktoś mnie strzelił.
AK? Okej.
Okej, ustrzeliłem tylko na heada. Przydałoby mi się... Nie, nie idź, nie zabijaj mi go, proszę!
No to bierz.
Zostaw!
Jest tam, na idzie, bierz.
Nie! <laughs> Żałosny gracz, żałosny. Ile miałeś fragów?
Nie wiem, dużo. 3 chyba.
No to kurde. A, żałosny gracz Counter-Strike'a. Chciał MVP i zginął. Chciał być fajny. Zginął. A ja go jeszcze obijałem, jak w oknie stałem. No.
Też go tam raz walnąłem. On ma chyba tak 10 HP.
Chodź ktoś ze mną na A.
No idę. A twoją MK.
Tak? To miłe. Moja MK jednak jest ładna.
O nie!
No kurde!
No, przepraszam. O, to ty!
Aj. Ała!
Lo. Ej, coś mi się pomieszało.
Ała. Już myślałem, że... Tak, tak. Hogel mogel w czole. Co?
Sorry. To mi się pomieszało. Ja miałem takiego laga mózgu chwilowego.
Tak zawsze. Ja mam wrażenie, że oni na B wchodzą.
No masz dobre wrażenie. Wyszedł chyba.
Ja tam mołotowa wrzuciłem, więc... O, przebiegali.
No i gdzie poszedł?
Dobra, chodź, czekamy na nich. Będą skakać okno prawdopodobnie.
To byłby ich błąd.
O Boże, jaki debil. Czemu? Napisałem mu, nie pisz mi, bo mam odcinek. To mi będzie spamił.
Dobra, mam bombę.
Dobra, to wchodzimy tam.
Dobra, nie mam bomby. Flashuję. Aha, plecy. Plecy tutaj.
Aż się herbaty napiję. Jeśli wam podobają się odcinki z Counter-Strike'a, takie zwyczajne, bez mapki, to piszcie oczywiście.
Playtime, playtime, playtime.
Time, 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 time. No, no, no.
O, nice.
O, ale on, gdyby on wychylił i on by go zabił w ostatniej sekundzie, nie? To ja bym go wykikował.
No, śmieszne było. Mam bota. No, może i lepiej.
Ty widziałeś? Nie, nie pokazywałem ci tego filmiku. On nie jest na YouTubie, ale wykikaliśmy z typkiem wszystkich i graliśmy 2 na 4.
No to mówiłeś mi, ale to nie widziałem.
Ale nie pokazywałem ci go. Ja to mam nagrane.
No.
Może to wrzucę na YouTube'a, może nie.
Nie wiem.
Mit czysty prawdopodobnie.
Tutaj jest jeden jest.
Ten bot to jest nasz wabik. Kto tam wyczyścił?
No, sfragowałem sobie dwóch.
Ej, ja myślę, że bot go zabije. Odsuń się, nie wchodź tam. Mówiłem.
69 HP mi zostawił.
Mówiłem, żebyś nie wchodził.
No dobra. 69 HP będę grał.
Zaraz, kurde, mnie skikają.
Ej, ej, ej! Please me give ace, gay, ej, no! Cwelu głupi.
Ten, no. Już nie.
Ha!
<laughs>
Ha! To taki ucieszony Dudek, jej! Ale miał być ace.
Ja nie lubię grać M-ką.
Ja lubię grać M-ką.
Wolę AK.
Znaczy SK jest okej.
Nie ci o to.
Kupiłem CZ-kę. Chcesz CZ-kę? Bo ja nie chcę.
No mogę.
Przypadkowo chciałem kupić granata, kupił CZ-kę.
A
Bot zabrał killa.
O Boże, kolejny. No ja tylko się pozabijam każdego. Ja już jestem tak uczulony na tych wrogów, że kurde do swoich.
Ej, robię kosę. Nie, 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 daj mi kosę. O, bot mi prawie kosę zabrał. Bo typek na spawnie stał, nie?
Co miał?
Pobiegłem po kosę, nic nie miał.
Ej, lol, ale fajnie się ułożył, chodź tutaj.
Nie, dobra, nie, ja biegnę po tego.
Aaaa!
Po fragi.
Coś ze screena zrobię. <laughs> Przepraszam. Gdzie jest bomba? Bomba wybiega na ląd. Spłacę przeciwników.
Daj mi to!
Nikt nie ma AK.
Haha, i tak mam MVP za najwięcej zabójstw.
A
Uuu, szczęście. Szczęście mi dopisuje. Na odcinku szczęście mi dopisuje, co jest naprawdę bardzo dobrą sprawą. Ktoś uderzył kogoś wtedy nożem, jak defuzował. To nie było dobre. Tak się nie robi. Dam sobie tutaj taki kapeluszyk ładny. Namalujemy go. Biegnę sobie po fraga z noża.
Boże B. Ej, pomóżcie B.
Mhm, biegnę.
Ach, miałbym kosę. O, czekaj. Jak ja tutaj staram się obijać lichwiarzy. Ale oni są B?
No jeden był.
A gdzie jest zaplantowane?
Nie wiem.
Czekaj, to ja sprawdzę B.
Jest, miał AK.
Ała! Ale jestem złym człowiekiem.
Mama mnie uczyła.
Defuzuj to! To powinno być tak, że jak się jest na flashu, to się dłużej defuzuje, nie? Teoretycznie by to było takie logiczne. O, jeszcze go dobił. O ja, moa WP. Nie, ty nie umiesz grać z AWP tak dobrze.
Masz. No to też spokojnie.
Wiem.
Daj mi jemkę.
No nie, nie wezmę tej AWP, powaliło cię chyba. Gdzie twój bąbel myślowy? Bąbel myślowy. Tamten typek, co nie grał, nie?
Thanks.
To znowu gra. Nie! Naboje!
A są?
Nie, nie, tutaj jeden tylko był.
No bomba na.
No, są A. Mam kałacha. Dwa fragi.
Okej, też mam.
Po co podnosiłeś tą AWP wtedy?
Przepraszam. To koleś chciał.
A podniósł sobie w końcu, czy nie?
No dałem mu.
Tak? I zdech? Pff, debil.
Ja nie zdech. Albo tak zdech.
Zdech, nie ma jej. Patrz, patrz, wszyscy mają prawie AWP. Znaczy kałachy w naszym teamie. Team antyterrorystów z kałachami.
AK to dla mnie AWP.
Jeden. Zdjąłem im bota.
<laughs> Ale beka!
Co ty robisz?
Ale tam wyszmyrdlałem ogniem.
No widzę, smerdlasz. Ostro. Dobra, wziąłem, podniosłem sobie kałacha z prawie całym ammo. Bez dwóch naboi tylko, więc... Fajnie. Lichwiarzu.
Nikogo nie ma.
No B plantują. No.
No w dupę!
No.
Co za Andrzej Łysogórski. I ukradł mi bota. <laughs> Jaki cieć. O, korona. Posadzkę rozwalają, no downy, no downy. A taka ładna była. 10 koła kosztowała, a wy ją rozwaliliście. Bo się pogniewamy. Nie będzie tak fajnie. Dobra.
Bo daj mi to oko.
Ja prowadzę oczywiście.
No, prawie.
Znaczy w sensie prowadzę w tym sensie, że jestem na samym początku tutaj badania i wchodzę im na plecy. O Boże, jak się wystraszyłem.
A są.
Tak? Dobra, to ja wchodzę underem na dół.
Jakie plecy? Chodź. No, obity.
No czemu mi zabierają kile? No co głupie śmiecie! Nie szanuję ich. Zabrał mi kile. Nie bierz tej AWP, miej ją w dupę. Ej, rzucisz mi kałacha?
Nie.
Wiedziałem.
Albo weź sobie. Będę dobrym człowieczkiem.
Na odcinku, tak? Patrz, my to ugramy 16-0. Jak my to ugramy 16-0, to musicie dać łapkę w górę.
No.
Musicie dać łapkę w górę. Za fakt, że mam 31 punktów i jestem prawie najlepszy. I za to, że ugramy to 16-0. A jeśli będzie na przykład 15-0, to też dacie łapkę w górę. Mam bombę.
Obity nam idzie był.
Mam dwa, kurde, kile w głowę, nie?
Dobra, mid leży. A, mid jeszcze jest.
Tak?
Dobra, mam
Będzie rotował od mida. Po bombę. Idę mu plecy.
Kurna. Aj, jała.
Gdzie on jest?
Ason.
Wszyscy?
No, dwóch było.
Ała.
Dobra. Bijaj, rush. Nice.
A, fuck yeah. Dwa strzały w głowę miałem. No dobrze gram dzisiaj, dobrze mi idzie. Trzy gwiazdki to jest, 3 MVP to jest jednak to jest oznaka, że nie gram najgorzej.
No.
Ale oczywiście jest tutaj bób syberyjski, który wszystkich kosi. Swoim ogonem zagłady. Ogon zagłady, o nie.
Mój ogon to plus 100 do damage'a.
No nie. Czemu ten bot rzucał w swoich granata?
Jaki zawalony jest. Boże, piękna gra.
No, będzie to 2 na...
Ja na pewno jakiś download z Bombaju.
Oni się mogą poddać, nie? Ale ja bym wolał, żeby nie, bo MVP sobie chce pozdać. No kurde, co śmiecie! Wszystkich mi wybijacie.
<laughs>
No nie jest hehe, to jest smutne. Mam kałacha i ci teraz nie dam.
O.
To jest ten twój kałach chyba.
To ja WP.
Co? Co?
A co tutaj leży?
Weź sobie tę AWP.
A daj mi.
<laughs> Nie.
<laughs>
Bo wtedy podniesiesz mojego kałacha.
Ej, nie wiem, co się patrzy.
Dobra, ja się przejdę na mida.
A to, ale to tam pilnuj.
Nie. Będę saraszował mida.
Boże, się zesrałem. Robisz?
O, jak on to zrobił? Oni wchodzą A, oni wchodzą A, oni wchodzą A, oni wchodzą A. No dobrze.
A wchodzą?
Prawdopodobnie tak. Albo fejkowali i poszli na B.
Wątpię. To są silvery z Bombaju.
Weź kałacha, weź kałacha, weź kałacha.
Nie ma.
Znajdź. Sprytny człowiek. O, masz kałacha. To jest mój. To mi go oddasz. No kałach był! O, ale triki. Triki z Bombaju. Ej. Purple A.
Spróbuj fake defuzować, albo dobra, znalazłeś go. No i defuzuj. Ładnie ugrana gra. I masz MVP za defuzowanie bomby. Nie bierz tej AWP. Dobra, give mi kałacha.
A co ty byś chciał?
No kałacha bym chciał.
A na pewno.
Kupię ci eskę.
Ale ty mi nie chciałeś dać. Ej, cioto! <laughs> Weź to.
<laughs>
Może. Moje wenty. Ej, to będzie 16-0, nie?
No.
Easy.
Chciałbym się jeszcze nałapać MVP.
Easy. Ja już mam 3 zabójstwa.
Gdzie jest ten ostatni? Zdajesz sobie sprawę?
Nie wiem. A ja mam apnę.
Dajemy mu sejwować? Czy go szukamy? Ja go szukam. O, jest.
Mój kill! No nie!
No ty śmieciu.
<laughs> Ile mam?
Wszystkich kradniesz, ty masz 8 MVP. Może ja chciałbym sobie awansować, bo może jestem główny, może chcę być fajny.
Ja nie kradnę. Zabiję.
Może chciałbym nową rangę.
A ja mam gorszą rangę od ciebie.
Nie! Myślisz, że mnie to interesuje?
Nie.
O, ty masz taką studencką czapkę, a ja mam buźkę uśmiechniętą.
Boże.
<laughs> Ale widzisz to?
Mhm. Boże, jeszcze.
Trzech debili tu stało!
Oni są posiedzeni, mówię ci.
Cztery fragi!
Dawaj.
Please give me ace, give me ace!
Ejsa.
Ja będę miał ace'a, ja będę miał ace'a, ja będę miał ace'a.
Ja idę ukraść.
Jak za to nie będzie łapki w górę. O, jak za to nie będzie łapki w górę.
Nie będzie, bo ukradnę.
Musi być za to łapka w górę, jak zrobię ace'a. Gdzie ten pedał? Musi być łapka w górę za ace'a.
Muszę zabrać, halo.
No nie, jak mi zabierzesz to już nie jesteśmy przyjaciółmi. Jest gdzieś na B.
Tylko jest z tym akurat najdalej B. Zabawnie.
Spoko, ja ci go przetrzymam.
Tam fioletowy jakiś jest. Nie! Zabij go! O, dobrze.
Chodź tu, szybko! Góra jest, góra jest.
Gdzie? Ja chcę Ace'a. Jest Ace!
Jest!
Nice!
Już bym go dawno zabił, ale byłem dobrym psiapsielem.
Dlaczego oni ten skończyli? Ha, nie, bo zmiana drużyn. Jest Ace!
Dobra.
Za to musi być łapka w górę. Dla mnie i dla Bobra.
16-0 jest.
Dla mojego przyjaciela psychicznego.
Ej.
I dla mojej herbaty, bo jest dobra. Polecam dobrą herbatę.
Będzie 16-0. No oby będzie 16-0.
No nie, będzie 16-0.
Ej. Dobra.
Wiesz, w jaki sposób w ogóle zabiłem tych trzech pierwszych?
Dobra.
Oni stali na tym daszku dziwnym. Zaraz ci pokażę, którym, nie? Wejdę sobie na niego. Cofnij, cofnij, cofnij trochę. Ci pokażę, na jakim daszku stali.
No. Dobra.
Trzech typków stało tu. W tym dziwnym takim miejscu.
O, faka maka, jednak tam idę. Uważaj, tam trzy.
Ała. W twarz. Nie, musimy zrobić 16-0. Dobra, mam jakiegoś kolegę bota. Przyjaciel bot.
Dobra.
Dobra, mam mojego digla.
Góra jest, góra, góra, góra. Dobra.
Fuck. Masz 1 na 1.
No!
Nie! Od ciebie zależała łapka. Ale ode mnie też, dobra. Ale za to i tak musi być łapka w górę, bo miałem ejca. 52 punkty, ła. Ale to i tak nie jest mój rekord.
Dobra.
To chodźmy B. B team. Jakbyśmy poszli B, to byśmy to ugrali, bo oni się by nie spodziewali tego B.
B.
Purple.
B. Purple.
Purple.
Siusiaku.
<laughs>
Ja mogę iść pierwszy. No Boże, oni chyba haks odpalili.
Może. A co, zdechłeś?
No, drugi
Dobra, musimy pilnować teraz zaplantowanej bomby.
A plantnąłeś?
Nie, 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 ja nie plantnąłem.
No!
Plecy!
What?
What?
Nie, odpalili się. Ale może ugrają.
No, muszę grać na czas.
Playtime team.
Czemu on bierze ta AWP?
Mam dobre wełty.
No, ugraliśmy.
Run, run.
16-1.
Good job.
Nice.
Nice. To był naprawdę dobry mecz. O, dostałeś tego, graffiti ładne bardzo, z kosami. Ja bym wolał kosę, no ale ty raczej graffiti byś wolał.
Tak, tak.
Tak, tak. 31 wygranych meczów turniejowych mam. A ty?
Ile?
31.
95.
I ty siedzisz w S3?
No.
Jak?
Nie wiem.
Izak już wtedy globala chyba miał.
Możliwe.
Dobra. Wchodząc w ekwipunek i pokazując wam moją Hyperbeastę, którą się podniecam, bo jest fajna, którą i tak nie gram, bo nie gram AWP-ą, to wam pokażę Cyrexa. Powiem wam cześć i do następnego odcinka żegnam się Dudek i kolega. Kolega pożegnaj się.
No i cześć wszystkim.
Właśnie, chcesz kogoś pozdrowić? Bo teraz masz takie minutkę dla siebie.
Nie mam przyjaciół.
Nie wiem, to pozdrów mamy.
To pozdrawiam mamę, tatę, psa.
Masz psa? To dobrze.
Tak mam.
Ale pozdrów kolegów.
Chyba.
Nie, na pewno znasz jakiegoś kolegę.
Nie mam. To pozdrawiam.
<laughs> Nie cisz się tak, bo się zestrasz.
Pozdrawiam Szymonka.
Dobra. Cześć.
<gasps>